Kasę mamy już na koncie, więc przyszedł czas, aby podsumować nasz miesiąc maj, który nie był łatwym miesiącem. Podsumowanie maja zaczęłam niestandardowo, bo nie od dochodów, a od wydatków stałych. Tutaj się nic nie zmieniło, jedynie co to moje kieszonkowe nie było dwieście pięćdziesiąt złotych, tylko sto. Razem na wydatki stałe w tym miesiącu wydaliśmy trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. Następnie przypomniałam sobie, że zapomniałam wpisać poprawnie dochody i mamy tutaj kilka zmian, dlatego że była premia mojego męża w tym miesiącu, którą nie zakładałam początkiem miesiąca i moja premia była o sześćset złotych większa, co daje nam tutaj razem, moi drodzy, kwotę dwunastu tysięcy stu trzech złotych. Odejmując od naszych wydatków stałych, no to na życie i oszczędności zostało nam tutaj osiem tysięcy czterysta cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Ale żeby nie było tak dobrze, moi drodzy, no to na oszczędności długoterminowe wydaliśmy tutaj tylko pięćdziesiąt złotych na kategorię dziecko, a na wydatki roczne nie wydaliśmy tutaj absolutnie nic, a na domiar złego jeszcze z tej kategorii wyjęliśmy i zostaliśmy praktycznie bez kasy. Ale o tym, jak to wyglądało, co się stało, no to opowiadam na moim YouTubie, więc zapraszam Was bardzo serdecznie tam. Jeśli chcielibyście się przekonać, ile pieniędzy nam zostało z tych oszczędności, które mieliśmy do tej pory, link macie w profilu, w opisie właśnie na profilu. Zanim jednak podliczymy, ile wydaliśmy pieniędzy na wydatki zmienne, no to przyszedł czas policzyć, ile pieniążków pójdzie w wyzwania. I z moich wyliczeń wyszło, że poszło tutaj w wyzwania w tym miesiącu sto sześć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Z czego samo pięćdziesiąt cztery złote poszło na wyzwanie roczne sobota, które możecie oglądać u mnie na profilu co tydzień w sobotę. A więc na życie poszło w tym miesiącu osiem tysięcy dwieście czterdzieści siedem złotych i osiemdziesiąt jeden groszy. Była to bardzo duża kwota, ale wydaliśmy tutaj trzy tysiące na nowy samochód, który kupiliśmy, więc tutaj już nam obniżyło troszeczkę koszta i byliśmy również na weekendzie majowym. Więc tutaj wszystko zrobiło nam właśnie taką sporą kwotę, jeśli chodzi właśnie o wydatki zmienne w tym miesiącu. I teraz robimy podsumowanie całego miesiąca i z moich wyliczeń wyszło, że mimo wszystko, mimo ciężkiego miesiąca udało nam się odłożyć tutaj trzysta sześć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. A Wy, jeśli dotrwaliście do końca tego filmu, to piszcie w komentarzach ciężki maj.